Nie blokuje otwarć Resovii, pozwala bramkarzowi swobodnie wprowadzić piłkę do gry, ustawia się troszeczkę niżej.
Jeszcze nie koniec. To była dobra Pańskiej. Na Stadionie Miejskim będzie inny ekstraklasowy zespół.
Ale niebezpiecznie.
Drużyna Jagiellonia. Teraz niebezpieczna sytuacja i rzut rożny, choć mamy V A R, mamy V A R Light. Sędzią spotkania Damian Krumplewski z Kętrzyna i zapewne teraz sprawdzana jest ta sytuacja
Dobre podanie za linię obrony. To jest pytanie, kto pierwszy.
na werdykt. Dziewiąta minuta. Rzut karny i teraz jeszcze pytanie, czy będzie czerwona kartka?
No jeżeli tak, to może być żółta, bo podwójnie nie karany w takiej sytuacji, tak?
Mikulec kontra Kikolski. Jest gol, choć wyczuł jego intencje bramkarz G K S-u Tychy i spotkanie w Rzeszowie znakomicie rozpoczęło się dla Resovii. Rafał Mikulec zdobywcą bramki.
No rzeczywiście bramkarz tutaj wyczuł intencję strzelca, natomiast uderzenie było na tyle precyzyjne, że zmieściło się i zatrzepotała piłka w siatce. Tutaj widzimy jeszcze raz powtórkę tej akcji. No ja, ja uważam cały czas, że, że to, no to jest w jakiś sposób kontrowersja. I zastanawiam się też, dlaczego to tak długo trwa. Ja nie chciałbym krytykować, bo ja generalnie
Jeszcze Resovia przed szansą tutaj. Dobra interwencja Nedicia, choć jeszcze cały czas gospodarze w natarciu. Ibe, Ikechukwu, Ibe Torti, okazja i doskoczył wiecznie, bardzo wiecznie w Rzeszowie. Zimny wiatr, mocno wiejący.
właśnie tworzenie przewagi przez środkowych obrońców, tak jak w tej chwili wcześniej zrobił to Budnicki, natomiast no to dośrodkowanie teraz lepsze, zdecydowanie.
Mystkowski Będzie zajmowało ostatnie miejsce w tabeli, prowadzi z czwartym na ten moment G K S-em Tychy. Dobra piłka. Tutaj jednak było to starcie Kikolskiego z Ibe Tortim i podyktował rzut karny. Tecław! Zagrał jeszcze w pierwszej lidze, ale potem raz zremisowała, raz wygrała i raz przegrała. Resovia też wygrała mecz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wtedy na wyjeździe na Stadionie Miejskim w Tychach.
Opieki rywala w pewnym momencie nawet piątką w ataku gracze Resovii. Nie wiem, czy tam nie było zagrania ręką. Tak jest!
Tak, jest rzut karny.
Rzut karny. No i jesteśmy przekonani, że tej decyzji sędzia nie będzie mógł cofnąć, bo Resovia była cały czas przy piłce. A tutaj Damian Krumplewski nie poczekał do końca tej akcji. On był pewny swojej decyzji, że tutaj po tym zagraniu Ibe Tortiego, jeżeli nie będzie karnego, może być...
Jeżeli chodzi o arbitra.
Nie ma karnego. Rumin, akcja jeden na jeden. To będzie okazja dla G K S-u. Rumin. Jeszcze poczekał Rumin. Dokręcona piłka i proszę. Wykorzystanym przez Rafała Mikulca Resovia prowadzi. A teraz Bondarenko, którego już na boisku nie ma. Daniel Rumin osamotniony tutaj na dziewiątce. Napastnik tyskiego zespołu. Ładnie uderzył, ale tylko boczna siatka. Trafił potężnie uderzyć. No, próbował trochę inną metodą, ale przynajmniej aby go nie przegrać. No może być teraz okazja i Betorti napędza się i Betorti! Rumin śpiączka w ataku. pięć minut tej drugiej połowy za nami. No i odnotujmy.
I gracze.
Nie ma tutaj aż takiego komfortu, a tu miał wyborną okazję. W ten do boku Niewiarowski jest w polu karnym Śpiączka. Doświadczony były gracz, między innymi Korony Kielce. Jeszcze okazja, szansa i kapitalnie, ale znakomicie obronił to uderzenie. Dobra wrzutka. Wy...
Tyłem do bramki piłka pionowo poszła w górę, ale o tym za chwilę, bo Resovia ma szansę w kontrataku.
I Betorti, Mikulec, Mikulec, gol! Ale będzie, będzie chyba sprawdzana ta sytuacja. Jest sygnalizacja sędziego asystenta. Oczywiście tutaj. No właśnie, jest gol!
Bramka!
Jest gol! Gol dla Resovii, dwa do zera, osiemdziesiąta minuta. Chyba już osiemdziesiąta pierwsza, choć oczywiście piłka uderzona przez Mikulca wpadła trochę wcześniej, ale chwilę to trwało. Właśnie to, co powiedziałeś, ta mijanka jest tutaj kluczowa. Złapać moment podania do Mikulca i czy znajdował się za plecami, czy w równej linii. Wiemy też, że przed tym sezonem te przepisy zostały trochę zmienione, że gdy jest delikatnie zawodnik wychylony, no można tutaj, brakuje takiego zdecydowania, natomiast nie ma ustępliwości, nie ma straconych piłek dla piłkarzy Resovii. Resovia przełamać tę serię trzech kolejnych wyjazdowych meczów w lidze przegranych i była!
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.